Witajcie!
Witajcie! Dzisiaj chcieliśmy poopowiadać o czymś, co nas spotkało zaraz po wjeździe do Mongolii. Stwierdziłem, że w Mongolii rosną kaktusy i trzeba uważać, bo czasami można na niego nadepnąć. I dzisiaj o takim kaktusie chcieliśmy popowiadać, bo cała reszta, cała przestrzeń dalsza i to wszystko jest wspaniałe. Ale są takie miejsca, gdzie rosną kaktusy.
Właśnie przyjechaliśmy na granicę, przejechaliśmy przez ten piękny Ałtaj, troszkę zagrodzony, ale piękny. Przyjechaliśmy na granicę o 20, a granica czynna od 9 do 18. Wiedzieliśmy o tym. Stanęliśmy na szczęście jako pierwsi i byliśmy pierwsi już w kolejce na następny dzień. Przespaliśmy się na granicy. Rano już było za nami 14 samochodów. O 7 rano już było 14 samochodów, a tam ta granica idzie w swoim rytmie. Więc o 9 wjechaliśmy jako pierwsi na granicę. Nawet za 5 dziewiąta już wpuścili. Oczywiście wpuścili i później trzymali jeszcze prawie godzinę bez niczego. Granica poszła bardzo szybko, sprawnie, miło. Zarówno w sumie rosyjska, jak i mongolska. Żadnych jakichś takich powiedzmy ekscesów nie było.
Ani czepiania się.
Nic. Na granicy mongolskiej trzeba zapłacić, za granicą trzeba zapłacić ubezpieczenie, gdyż zielona karta nie działa tutaj. Kosztowało nas to ubezpieczenie na miesiąc 150 zł. Ale zaczęło dalej. Był pan od ekologii, zatrzymuje nas pan taki mundurowy, że mamy z paszportami iść. Pan już wyglądał troszkę podpity, ale może taki miał styl. I na miejscu okazało się, że mamy zapłacić 12 tysięcy tugrików, czyli 300 rubli, czyli około 18 zł od człowieka. A kwitki, które ten pan nam chciał dać, były na 300.
Na 3000 tugrików.
Miał i na 3000, i na 300 tugrików. On nam mówił, że te jedne są na 3000 tugrików, a drugie na 300 rubli. I w ogóle tak nie za bardzo wiedział, co nam jak chce dać.
Pachniało to od razu, słuchajcie, jakimś przekrętem, no.
I oczywiście zaczęłam się dopominać. Słuchajcie, nie jestem turystką, która biednym daje, bo to biedny i trzeba mu dać, tylko uważam, że kłamstwo i prawda to ja chcę żyć w prawdzie. I to jest moja zasada do mnie. Staram się jak najbardziej żyć w prawdzie i poznawać siebie. I tak samo jakby na zewnątrz Manifestować to, że ja chcę prawdę na zewnątrz. Czasem jest to troszkę bolesne, co doświadczyłam tutaj, bo było to troszkę bolesne, fizycznie również.
Wydaje się, że po prostu gdzieś jesteśmy wrażliwi na taki mechanizm, kiedy ktoś nam chce wyrwać energię. Pieniądze to także forma energii, w związku z tym wyrwanie pieniędzy od nas też reagujemy na to od razu jakimś takim buntem, podświadomym buntem.
Tak, znaczy ja bardziej chyba na kłamstwo, na to, że mnie ktoś oszukuje i nie chcę na to pozwalać, nie chcę też uważać, tak jak większość podróżników, że oni są biedni, to ja im dam. Ja nie chcę nikomu dawać z litości, ja chcę komuś dawać z serca. O tym to już wiele razy mówiłam, że nie chcę dawać z litości. I tutaj zrobiła się wielka awantura z panem. Ja w międzyczasie poszłam do... Pan oczywiście nie odpuszczał, nie chciał nam dać kwitków na to, co... Myśmy mieli 7000 tugrików.
W końcu dał nam dwa kwitki, dwa po 3000 tugrików, natomiast skasował od nas 300 rubli i 7000 tugrików.
7 tysięcy.
Więc pachniało to takim wyrwaniem chamskim z naszego portfela pieniędzy. Więc skonsultowaliśmy się z paniami obok, które sprzedawały ubezpieczenia i one od razu powiedziały, że słuchajcie, no te 7000 tugrików to tak, ale te 300 rubli to po prostu okradł nas.
I były wręcz oburzone, tak samo jak pan, który wymieniał pieniądze. No ale ja w tym momencie wróciłam do pana od ekologii i mówię, żeby dawał kwitki. I wzięłam mu kwitki,
Właściwie to my przynieśliśmy jeszcze raz te dwa kwitki po 3000 tugrików, mówiąc, że panie tam na tych ubezpieczeniach powiedziały, że to nie jest w rublach, tylko to jest po prostu w mongolskich pieniądzach. I on zabrał od nas o 300 rubli za dużo. Pan, który sprzedawał te ekologiczne opłaty, zorientował się, że coś niuchamy takiego niefajnego, więc zabrał nam te dwa kwitki, dając nam dwa kwitki po 300 tugrików.
mówiąc, że to jest 300 rubli.
Tak.
I ja w tym momencie wzięłam i chciałam mu wziąć te wszystkie kwitki, a on się na mnie rzucił, przyciągnął do ściany, pociągnął za włosy, podrapał, po prostu agresywnie rzucił się na mnie.
Zabrałaś mu, zabrałaś. Dokładnie. No było to takie w ogóle dla mnie zaskakujące, bo słuchajcie, Mongolia, jeden z krajów, który jest uważany za najbardziej Bezpieczny, nagle taka agresywna reakcja faceta.
No nie, Mongołowie są agresywni, mają agresję w sobie, mają tak.
No mają taką podświadomą i raczej w świadomy sposób nigdy w ten sposób się nie zachowują. W każdym razie ja to zbaraniałem przy tym, nawet bym powiedział, było z mojej strony brak reakcji. Taki byłem zaskoczony.
Nie bronił mnie, nie bronił mnie.
Taki byłem zaskoczony.
Że obcy facet się na mnie rzucił, ale dałam sobie z nim radę.
No tak, nie dała sobie wyrwać tych kwitancji. <laughs>
Poszliśmy do tych pań od strachowki. Te panie, pan za nami przyleciał, ale już przy paniach ze strachowki i panu od wymiany walut stwierdził, że myśmy mu nie dali 300 rubli. Więc już od razu widać było, że jest...
Oszustem, kłamcą i że jest złodziejem, krótko mówiąc.
I nawet przy swoich wstydzi się przyznać. Ci mu mówią oddaj, a on nie. No bo ci chcieli być w miarę uczciwi. I w tym momencie my wyjeżdżamy. Ja zrobiłam zdjęcie temu panu, który stał na bramce. To ten pan wręcz za nami biegł. Ja w biegu wsiadłam do samochodu. Mówimy mu, oddaj 300 rubli, to nie pójdziemy na policję. Ale oczywiście byli hardzi.
Hardzi byli do tego stopnia, że powiedzieli, no to idźcie na policję.
No więc poszliśmy, kochani.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Skoro twoja wola jest dla mnie rozkazem. Poszliśmy na policję, skoro ci panowie chcieli, żebyśmy poszli na policję.
Nie chodzi o te pieniądze, bo te 300 rubli to jest, słuchajcie, 18 złotych. Natomiast chodzi o to, że tam tą granicę przekracza bardzo dużo turystów i z zachodniej Europy, i Rosjan. I najprawdopodobniej oni wszyscy wyrywają od nich pieniądze niesłusznie za to, że nie ma tam informacji, nie ma tablicy, gdzie jest napisane czarno na białym, ile to powinno kosztować.
Tak, a poza tym właśnie nie chodzi o to, ktoś musi być pierwszy, kto to zrobi. Większość z was, szczególnie osób duchowych, co mnie to obchodzi? Mi ma być dobrze, mi ma być dobrze. No co, spotkało cię, nie przyznawaj się do tego, spotkało cię coś, to ma być dobrze, mi ma być dobrze.
Bo już człowiek przepracowany, który nie ma w sobie emocji, nie ma nic, nic go nie spotyka na drodze jego życia, tylko biały puszysty dywan, po którym nawet nie idzie, tylko sunie 10 centymetrów ślizgiem nad nim.
Jestem tylko... Tak, i nie, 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 to w ogóle nie mów, nie reaguj. Dlaczego nie reagować?
Oczywiście.
Ja się z tym nie zgadzam, więc ja poświęciłam swój czas, żeby zareagować. Jeżeli by nikt nie reagował na to, co dzieje się w świecie, wszyscy by byli tacy biali i puszyści, to słuchajcie, z tego świata by nic nie było.
Dalej by biegali z dzidami, z jakimiś tasakami i by siekali wszystkich, kto by tam wyciągnął aparat, to by mu usiekali ten aparat razem z ręką. To.
Dobra, dobra.
Więc trzeba ten świat troszkę wyklepać czasami.
Ej. Tak, trzeba po prostu powiedzieć, co mi się nie podoba.
Tego właśnie wy, biali puszyści, nie robicie, co wam się nie podoba, również u siebie, bo wam się wszystko podoba. A to trzeba znać siebie i powiedzieć, to mi się nie podoba. I to mi się nie podobało i poszliśmy właśnie na policję. Okazało się, że pan dyżurny nie znał rosyjskiego, co w Mongolii rosyjski, angielski nie jest zbyt popularnym językiem, szczególnie w małych miastach, w Ulan Bator tak. Ale był pan, który tam coś miał do załatwienia na policji i przyszedł, ja pomogę. Mówił świetnie po rosyjsku. Ja pomogę. I mówi, nie, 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 to tu nie na policję, to chodźcie tutaj do tego ministerstwa, które się tym zajmuje. Bo to już się działo wszystko w miasteczku 100 kilometrów niżej stolicy tego rejonu, Olgii. Poszliśmy do tego ministerstwa, chłopak od okienka, od drzwi do drzwi chodził, przeprowadzał nas. W końcu trafiliśmy do pana, nie wiem nawet jak się nazywał, kim był. Pan, który mówił po rosyjsku i który mówił, że się tym zajmie, który miał się tym zająć. Pan gdzieś tam podzwonił, chłopak nas zostawił. Pan się zaczął gdzieś dzwonić do naczelnika i jakby widać, że się tym troszkę przejął całą sytuacją, która nastąpiła. Posłał nas, ale w pewnym momencie posłał nas do innego budynku, dał nam nawet przewodnika. Poszliśmy gdzieś 500 metrów do innego budynku, do Protect Area. Tutaj auta i Protect Area do Parku Narodowego, w ogóle cuda bianki.
No właściwie do przełożonych tych osób, które pracują i pobierają te ekologiczne opłaty za wjazd na terytorium Parku Narodowego, no bo tam też przejeżdżaliśmy przez jakiś terytorium parku.
Terytorium parku. Okazało się, że mamy zapłacić 3000 tugrików
I nic więcej.
od osoby, a 300 tugrików jest dla Mongołów. Po prostu to są opłaty parkowe, które są
Nic w rublach nie ma i nie ma żadnych 12 tysięcy tugrików, więc wyszło, że po prostu jest to jakaś forma korupcji.
tylko 3000 tego pana. Panowie tam oczywiście niewiele rozumieli i w pewnym momencie próbowali z nas zrobić idiotów, mówiąc, że wyszło na to, że myśmy jakby nie chcieli tych 3000 zapłacić, po prostu zaczęli sobie jaja robić. Więc ja mówię nie, idę z powrotem do tego pana i powiem mu, tego miłego pana i powiem mu, że po prostu robią z nas idiotów. I poszliśmy do pana. Pan prawie stał przed budynkiem i palił papierosa.
No bo słuchajcie, jak jakaś sytuacja, gdzieś jakaś przestrzeń prosi o pomoc, żeby coś zmienić, coś wyprostować, to później te anioły się pojawiają i one właśnie się pojawiają idealnie w tym momencie. I ten pan palił papierosa i stał naprzeciw budynku policji.
Tak, bo ten budynek ministerstwa i ja mu po prostu szczerze opowiadam wręcz, pokazując, no, wkopnąć, zrobili z nas idiotów, że nie rozumiemy, że nie chcieliśmy zapłacić 3000.
No i on mówi, to chodźcie na policję. I w tym momencie oczywiście na policji zrobił się totalny ubaw, bo chłopcy nie wiedzieli, co z tym zrobić, bo wiadomo, szkodliwość społeczna 18 zł, no sorry, no nie ma szkodliwości społecznej. No to, że mną poszarpał, to już jest jakieś przewinienie, no ale nawet w Polsce jest to takie lekkie wykroczenie, więc
Tym bardziej, że nie było właściwie żadnych śladów, no.
śladów poza lekkim tu zadrapaniem, no ale co to jakiś kropeczka, więc w ogóle szkodliwość społeczna czynu, no śmieszna.
Uszczypnięcie, tak.
Ale my jakoś i duchy chciały tutaj, że to wszystko tak szło, że w rezultacie spisali z nami protokół i zresztą w ogóle się nas zapytali, że musimy poczekać 3 dni, żeby nam oddali te pieniądze, te 300 rubli. A my mówimy, słuchajcie, ale nam nie chodzi o te 300 rubli. Nam chodzi o to, żeby turyści przejeżdżali spokojnie i żeby ta przestrzeń była wolna od takich ludzi. Żeby ta przestrzeń, żeby wjazd do Mongolii, żeby lubimy Mongolię. Przyjechaliśmy tu drugi raz i chcemy, żeby ten kraj nie był postrzegany jako taki kraj, który tylko wyrywa, gdzie są biedni ludzie, bo słuchajcie, na granicy dzieciaki kładą i za granicą na tej drodze rowerki na środku drogi i chcą, żeby się zatrzymać i im coś dać. Wyciągają łapy. Maroko, Afryka. Za chwilę będą kamieniami turystów rzucać, jak im nie dają. No to następny.
Tego nigdzie nie ma i się odjeżdża od tej granicy i wszystkie dzieci machają miło rękami, nic od człowieka nie chcą. Machają z kilku metrów, po czym idą i są zajęte swoimi sprawami. Jest tu wszędzie tak, jak było. Teraz nocowaliśmy na pograniczu wsi. Ludzie przejeżdżają motorkami, ciężarówkami, machają do nas, nikt od nas nic nie chce, są przyjaźni i taka była Mongolia 4 lata temu.
Tak, no i w tym momencie właśnie turyści już narobili, że stoją na granicy i dali jednemu, drugiemu dziecku. I jak ty mówiłeś, nie? W Bielsku pod Magurą też w czasach komuny dzieci się prześcigiwały, co dostały od jakiegoś zachodniego turysty.
Dokładnie. A sami na pewno przyjedziemy do Mongolii jeszcze może nie raz i chcielibyśmy przez tą granicę przejeżdżać, nie będąc oszukiwani gdzieś na jakichś opłatach. W związku z tym, choćby nawet ten człowiek nie został za nic ukarany, bo wiadomo, on może stworzyć swoją opowieść, nie ma tu żadnych świadków, nie mamy tego nagrane na kamerę ani nic. Ale już będzie się bał, że jeżeli jeszcze jeden turysta pójdzie i naskarży na policji, że też go oszukał, to oni się już zabiorą za jego skórę poważnie, a przynajmniej wyleci z pracy. I być może, że nasze działanie Spowodowało ucięcie tego procederu, którego się już będą bali dalej kontynuować.
Tym bardziej ten pan od...
Może,
Miejmy pewność, my miejmy pewność, Bartek. A tym bardziej ten pan, który palił papierosa, który był taki przyjazny, najbardziej zareagował na to, że my powiedzieliśmy, że jedziemy do Ulan Bator i tam pójdziemy do ministerstwa. Wystraszył się tego bardzo, a my ze swojej strony najprawdopodobniej ruszymy media, żeby to nagrać, bo to nie może być tak, że turysta jest poszarpany za to, że nie chce dać tyle pieniędzy. Słuchajcie, to nie...
że nie chce dać łapówki takiej, jakiej <laughs> wymagają.
Że nie chce... Tak, że ktoś wymusza, to tak nie może być. Nie jesteśmy w kraju dzikim, sorry, to nie jest, Mongolia nie jest aż takim dzikim krajem. I w tym momencie nie, to ja się z tym nie zgadzam i kosztem swojego czasu, ale czy kosztem, słuchajcie, pracowałam w policji skarbowej, więc pobyt na policji też mi pokazywał jakby różne swoje rzeczy i programy, też pokazuje świat, w którym żyjemy, pokazuje dany kraj,
I programy, i jego problemy.
tak, pokazuje różne rzeczy, pokazuje tych policjantów, pokazuje właśnie urzędy, które są, powiem bezczelnie, bo może wielu mieszkających w Anglii, w Niemczech powie, że tak w Skandynawii, że tak nie jest, które są moim zdaniem takie same na całym <laughs> świecie i nigdzie się nie różnią ze swoją standardową psychologią.
Dokładnie, a urzędnicy się nie różnią w Mongolii, jak i w innych krajach, którzy reagują dokładnie tak samo, czyli jak czują, że gdzieś z góry ktoś ich będzie mógł nadepnąć w jakiejś sprawie, jego zwierzchnik, i to jeszcze taki gdzieś tam ze stolicy, to on wtedy dopiero zaczyna działać, on dopiero się wtedy tym zaczyna przejmować.
Zaczyna się budzić i po prostu tak jest. Ja też to przeżywałam w swojej pracy i tak jest wszędzie. Urzędnik, no taki jest po prostu, taka jest jego natura i nie zmieniajmy tego, nie zmieniajmy, może tak ma być po prostu. No i tyle w sumie załatwiliśmy, byliśmy z tego bardzo zadowoleni, że trwało to ze 3 godziny. Bartek tu zasugerował, żeby właśnie była ta tablica, był napis, który rozwiąże cały problem.
Dokładnie. Tablica koło tego budyneczku, bo to jest jakby 100 metrów za przejściem granicznym, powinna być napisana z metala tablica, że obcokrajowiec ma płacić 3000 tugrików za wjazd na terytorium Parku Narodowego, a miejscowy 300 tugrików.
Po angielsku, po rosyjsku. I wszystko gra i problem się rozwiązuje łapówkarski. No chyba że komuś zależy również w tym urzędzie na tych łapów.
Dokładnie.
Więc
I dlatego może właśnie nie tylko należy ruszyć urząd, ale również policję, żeby o tym wiedziało dużo, dużo osób.
właśnie, a my później po załatwieniu sprawy na policję poszliśmy sobie na miasteczko. Olgij jako miasteczko ma coś niesamowitego, bo mieszkają w nim Kazachowie mongolscy.
Ma dużo produkcji takiej z wełny owiec, z wełny wielbłąda, jaka, skarpetki, to wszystko. Myśmy będąc tu pierwszy raz myśleliśmy, że tak jest w całej Mongolii, a później się okazało, że to tylko to miasteczko jest. No i w Ulan Bator są bardzo luksusowe sklepy z tym. I tutaj też skarpeteczki, które można kupić za 10 zł.
Wybór niesamowity. Swetry
Swetry z każdego i z kaszmirka. No oczywiście z kaszmirka rzeczy, no to wiadomo, z kaszmirka.
mają swoją cenę.
No z kaszmirka jakiś tam sweterek to jest kilkaset złotych, czy tam leginsy 300 złotych, czy więcej. Ale no są to rzeczy fajne.
I bardzo ciepłe. Skarpetki z jaka, które sobie kiedyś kupiłem 4 lata temu, nosiłem dwie zimy i faktycznie zmieniałem praktycznie z drugą parą i nosiłem na okrętkę, bo były niezwykle ciepłe i takie przyjazne, mimo że troszeczkę może gryzące.
No i się przecierały, bo wełna. Teraz już widać, że dodają więcej elastyny czy czegoś, żeby to było trwalsze.
Trwalsze.
O, tutaj drapieżniki nam latają. No i to chyba tyle o tym wczorajszym dniu.
Tyle. Pozdrawiamy Was tutaj z tego pięknego Ałtaju.
Tak, a jeszcze właśnie wczoraj, ale to będzie następny filmik, w tej energii takiej policji, tego wszystkiego wyrywania, spotkaliśmy polskich blogerów wypasioną, piękną terenówą. Ale o tym w następnym filmiku.
Dziękujemy.